Siemano, Piotr Bestia Piechowiak z tej strony. Jesteśmy u mnie w mojej świątyni, siłownia Pietrek Gym. Zaczynamy trening. Dzisiaj pokażę Wam e, teoretycznie tak to, co robię na siłowni. Ostatniego czasu treningi mi się zmieniły. Robię trzy cztery razy fajty, trzy razy siłownię i na siłowni jeszcze, mimo że robię trening siłowy, dodaję jeszcze lekkie interwały lub cardio, tak żeby ta kondycja była jeszcze lepsza. E, przedtreningowo oczywiście wjeżdża bestia w prochu lub w szocie. Dzisiaj będzie to akurat bestia w prochu. Trzy miareczki. Będzie skupienie, będzie motywacja. Dodatkowo będę mega pobudzony. A teraz pokażę Wam, co piję w trakcie i przed treningiem. Tak wygląda mój zestaw e, przed treningiem i w trakcie treningu. pięćdziesiąt gramów izotoniku. To jest pięć miarek. Czyli mamy węglowodany proste i złożone. Do tego B C A dwadzieścia gram. Do tego dwadzieścia gram E A. dziesięć gram kreatyny. I oczywiście nastawy miarka flex.
Co trenujemy dzisiaj?
No dzisiaj trenujemy plecy, barki, tak delikatnie brzuch. No i na koniec interwał zrobię, może jeszcze jakieś cardio, a to zobaczycie. Zaczynamy z plecami.
A jak sytuacja z walkami? Mamy coś na horyzoncie?
Mamy coś na horyzoncie. E, niedługo się dowiecie. Ja już się szykuję ogólnie. E, wcześniej ta walka miała być z tym Bobem Sappem dwudziestego szóstego, e, paździer-, dwudziestego ósmego października i też teoretycznie byłem gotowy, ale jednak wiecie, byłem po operacji na przepuklinę, gdzieś ten, ten brzuch jeszcze nie był w pełni sprawny i wydaje mi się, że też tak musiało być, bo trzy dni jakby przed walką z Bobem Sappem, walka miała być dwudziestego ósmego października w sobotę, a ja w środę zerwałem na treningu biceps, także tak widocznie to wszystko musiało wyglądać, nie?
A wiadomo, czy Bob Sapp w ogóle będzie walczył w Polsce jeszcze?
Więc to nie wiem, czy będzie walczył z organizacją, powiem szczerze, mam dogadane w ten sposób, że jeżeli mieliby po prostu z nim jakby dogadane wszystko, no to ja po prostu go biorę, ale jeżeli na tą chwilę jego nie ma być, no to ja po prostu biorę innego zawodnika i tyle. Ja jestem w takim gazie, że muszę się już sprawdzić, bo już mnie kurwa nosi, nie? Jednak jest takie coś, że mi kiedyś trener mój powiedział, Tomek Pająk-Stasiak, że mówi, jak wejdziesz raz do klatki i poczujesz tą adrenalinę, może być tak, że będziesz chciał cały czas tam wracać. Ja mówię, że robię tylko trzy walki i wracam do kulturystyki. Wróciłem do kulturystyki, ale jednak już kulturystyka to nie jest to i ciągnie już mnie do klatki, także jednak coś w tym musi być.
Jak z tatuażami.
Dokładnie.
Seria łączona.
Seria łączona. Nieraz robię takie serie łączone, a tym bardziej, jak widzicie, nie mam jakiegoś takiego zmęczenia. Co do yy, treningu na przykład na siłowni teraz, a kiedyś. Kiedyś były duże ciężary, skupiałem się tylko i wyłącznie na tym, żeby te serie ostatnie były do upadku mięśniowego, a teraz po prostu się bawię po to, żeby mieć fajną sylwetkę, ale żeby po prostu wykorzystywać też tą siłę, którą gdzieś tam mam nabytą w sportach walki, nie?
A jakie masz zdanie na temat tych legendarnych osiem dwanaście na masę, piętnaście dwadzieścia powtórzeń na rzeźbę?
Yy, powiem szczerze, kiedyś podobnie myślałem. Niestety nie ma czegoś takiego, jeżeli spożywasz dużo kalorii i robisz dwanaście piętnaście powtórzeń, tak samo ci mięśnie urosną. Jestem nawet zdania, że jeżeli się robi te, niektórzy nawet twierdzą, że trzy cztery powtórzenia, dla mnie to jest bzdetne. Trzeba dopompować mięsień, żeby miało z czego rosnąć, żeby ta krew rozrywała te włókna. Jestem tego zdania, że nie ma czegoś takiego. Kalorie, dużo kalorii równa się duża masa, mało kalorii, bilans ujemny równa się redukcja.
Mhm. Czy ty nie żałujesz powrotu do kulturystyki po twoim zajebistym trzy zero?
Yy, czy to ci było potrzebne, Piotruś?
Powiem Ci szczerze, nie było mi to potrzebne, ale jakieś tam jeszcze chciałem spełnić spełnić swoje marzenie, wystartować jeszcze w kilku zagranicznych imprezach. Chciałem też nawiązać współpracę z zagranicznym trenerem i, z, i nawiązałem, z czego jestem też zadowolony, bo troszkę gdzieś tam tej wiedzy e, nabyłem i sprawdza, sprawdziło się to u mnie. I teraz sprawdza się u moich podopiecznych, że robią zajebiste formy na zawodach. I ja, ja jako teraz trener jestem też zadowolony, że mogę dać większą wiedzę niż taka wiedza z Polski po prostu.
No i w sumie tamten sezon był dobry kulturystycznie dla ciebie, nie? Bo tam były wygrane bardzo dużo.
Tak, tak, tak. Wygrałem chyba trzy razy, bo już startowałem też w Mastersach i startowałem w seniorach. To udało mi się wygrać we Włoszech, udało mi się wygrać w Niemczech, udało mi się wygrać w Holandii, a w Holandii to nawet wygrałem całe zawody. Wygrałem Mastersów, wygrałem swoją kategorię, jeszcze wygrałem Open. Także bardzo fajna impreza. Naprawdę też polecam startować w zawodach zagranicznych, bo to jest całkiem inne przeżycie niż startując cały czas w Polsce, nie? Uff. No i dobra. Plecy zrobione, zaczynamy teraz barki. Jak widzieliście, traktuję ten trening typowo bardziej wytrzymałościowo, żeby ta forma się gdzieś tam lekko y, utrzymywała. I lecimy teraz barkami.
A powiedz mi, z jaką wagą teraz będziesz walczył, a teraz jaką masz?
Obecnie mam takie między sto siedem a sto osiem kilogramów, tak sobie trzymam. Na walkę bym chciał wnieść tak sto pięć, sto sześć, bo wtedy się czuję i kondycyjnie mega dobrze, i dodatkowo siłowo. I taka waga ogólnie jako kulturysta też jest dla mnie, można powiedzieć, idealna, nie? Jak ważyłem tam sto dziesięć, sto dwanaście, to taki gdzieś tam byłem bardziej przymulony i ciężko z oddechem, a takie sto pięć, sto sześć to jestem już przyzwyczajony do tego, jest super, nie?
A miałeś ty te sto pięć na ostatnich walkach wtedy z Radzikowskim?
Z Radzikowskim miałem sto osiem, z Szeligą chyba miałem sto dziewięć.
O.
Także wiem, że na pewno teraz, wtedy jeszcze gdzieś te mięśnie mnie za, jakoś tam powiedzmy bardziej interesowały. Teraz bardziej interesuje mnie sylwetka atletyczna, a nie taka, wiesz, e, pakerowata, nie?
To co się będzie działo teraz?
No dobra, robimy teraz po takim każdym treningu siłowym. Zazwyczaj robię albo cardio, zwykłe takie, zwykłe tętno, albo robię akurat e, Interwały. Dzisiaj będzie to wyglądało tak, że robię airbike'a na czterysta pięćdziesiąt kilowatów. Kto jeździ na airbike'u, to wie, ile to jest, e, ile trzeba się nakręcić. Przez trzydzieści sekund przechodzę od razu na linę, trzydzieści sekund przechodzę od razu do skakanki, trzydzieści sekund. I w tym momencie tylko robię trzydzieści sekund pauzy. I znowu wchodzę na ten, na ten sam proces i robię takich pięć serii.
Czwarta runda za nami.
Czwarta za nami. Zostało nam ostatnie.
Dziesięć.
Ha! Ha! Nie ma walenia w chuj.
No, w miarę sprawnie się poszło.
Uff. Jak?
Sprawnie ci to poszło.
Poszło dobrze, ale... Uff. trzydzieści sekund to jest, kurwa, na przerwę zabójstwo.
Możesz wchodzić do kolejnej rundy teraz.
Mogę wchodzić, ale kolejna runda to będzie pokazanie mojej formy. Zobaczcie, tak to wygląda teraz. Na walkę będzie wyglądało dużo lepiej, bo wiadomo, że jeszcze tego gdzieś tam tłuszczu trochę mam. I tak to wygląda na tę chwilę. No dobra, ja już, jak wiecie, po moim treningu, barki, plecy, interwał, który dla mnie był jakby kluczowym takim treningiem na kondycję i wydolność. Piję mojego szejka, a z wami się żegnam. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie za mnie kciuki, oby kontuzji nie było i niedługo będzie ogłoszenie mojej walki. Rywal jest ciekawy i myślę, że będzie grubo się działo w walce. Wasze zdrówko.